Witajcie, witam Was w kolejnym odcinku z Farminga 2018. Dziś będzie zbieranie bel, no zwożenie bel i kultywatorowanie. Zapraszam do oglądania.
I nieważne czy Ibiza, mamy klimat, modelki z miejsca obok palą cheese'a. Zimny szampan w rękach trzyma, dzisiaj cumy są zerwane, moja głowa już odpływa. Ona patrzy na mnie dziś, w skarbie ja i ty, ale najpierw w klubie dym, a w tle wakacyjny hit. Ej, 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 a w tle wakacyjny hit. Ej, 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 nikt nie mówi, jak mam żyć. Ej, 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 na skuterze wonnym trip. Ej, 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 odwiedzimy kilka wysp. Holly, holly, holiday, zimne drinki cały dzień. Holly, holly, holiday, popłyniemy w piękny rejs. Holly, holly, holiday, one patrzą na mnie, wiem. Holly, holly, holidays, holly, holly, holiday. Holly, holly, holiday, zimne drinki cały dzień. Holly, holly, holidays, popłyniemy w piękny rejs. Holly, holly, holiday, one patrzą na mnie, wiem. Holly, holly, holidays, holly, holly, holidays. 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 Piękna plaża, słońce plaży. Mamy wakacyjny klimat, ona o tym tylko marzy. Ja zakładam okulary, taka jest już cena sławy. Za rok odwiedzę Miami. Ej, ej. I się bawię cały dzień, all inclusive, więc mi lej. 2 miesiące chillu, wiesz. Tu się pali lemon haze. Ej, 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 ej. Tu się pali lemon haze. Ej, ej, ej. Zimne drinki noc i dzień. Ej, ej, ej. Jak w temacie holidays. Ej, ej, ej. Spełnia się mój każdy sen. Holly, holly, holiday, zimne drinki cały dzień. Holly, holly, holiday, popłyniemy w piękny rejs. Holly, holly, holiday, one patrzą na mnie, wiem. Holly, holly, holidays, holly, holly, holiday. Holly, holly, holiday, zimne drinki cały dzień. Holly, holly, holidays, popłyniemy w piękny rejs. Holly, holly, holiday, one patrzą na mnie, wiem. Holly, holly, holidays, holly, holly, holidays. Ej, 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 ej.
That boy is Benihana.
Jestem suko VIP, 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 VIP. Wchodzę, robię, robię dym, VIP, VIP, VIP. W klubie loża ze mną 3, VIP, VIP, VIP. Za 20 koła fit, VIP, VIP, VIP. Jestem suko VIP, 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 VIP. Wchodzę, robię, robię dym, VIP, VIP, VIP. W klubie loża ze mną 3, VIP, VIP, VIP. Za 20 koła fit, VIP, VIP, VIP. Robię dym, one patrzą na mnie, czują we mnie kurwa styl. Kiedy lecę z tym i to nie film, ja tak byku planowałem żyć. Wszystkie suki patrzą na mój fit, o, to jest hit. Banger dojebany, kiedy leci tutaj beat. Czuję się jak w innym kraju, a to polski shit. Ziomal zapodał to samo kurwa jak i drip. Płonie weed, płonie weed, płonie weed, płonie weed. Mieszam dzisiaj fazy jak jebany elektryk. Ona się rozkłada byku jak szkolna ekierka. No bo wie, że w nocy lubię grać z nią kurwa w berka. I z Balenciagi nerka, lubi zapach portfelka. Mówię kurwie w oczy, że jest tylko dla numerka. Chociaż ma boyfrienda, na kolana klęka. Ona jest pazerna i to właśnie zwrotki puenta. Jestem suko VIP, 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 VIP. Wchodzę, robię, robię dym, VIP, VIP, VIP. W klubie loża ze mną 3, VIP, VIP, VIP. Za 20 koła fit, VIP, VIP, VIP. Jestem suko VIP, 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 VIP. Wchodzę, robię, robię dym, VIP, VIP, VIP. W klubie loża ze mną 3, VIP, VIP, VIP. Za 20 koła fit, VIP, VIP, VIP. VIP. Jak nie masz opaski, no to tam są kurwa drzwi. Co sypie się w tym secret roomie, tego nie wie nikt. O 24 miasto zaczyna tu żyć. Leje, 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 gin, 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 gin. Tele, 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 drin, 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 drin. Fura podjebany win, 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 win. Suko zgrany mamy team, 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 team. Tu się sypie biały pył, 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 pył. Choć to nie jest mordo młyn, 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 młyn. Zobacz suko jaki styl, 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 styl. Towar prosto z Medellin, lin, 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 lin.
Ty mordo dzwoniłeś już do niego?
Dzwoniłem.
I co?
No jest wszystko.
Ta? To dawaj jakąś kartę. Albo w sumie ja tu mam legitymację studencką, chociaż się na coś przyda w końcu. Przyda w końcu, przyda w końcu, przyda w końcu, przyda w końcu.
Jestem suko VIP, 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 VIP. Wchodzę, robię, robię dym, VIP, VIP, VIP. W klubie loża ze mną 3, VIP, VIP, VIP. Za 20 koła fit, VIP, VIP, VIP.
I don't know what it is about.
Z bloków na salony, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę. Sukces oddzielony murem, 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 murem. Suki chcą wziąć moją furę, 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 furę. Serce mam dziurawe, bo dostałem kulę, kulę, kulę. Z bloków na salony, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę. Sukces oddzielony murem, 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 murem. Suki chcą wziąć moją furę, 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 furę. Serce mam dziurawe, bo dostałem kulę, kulę, kulę. Dosyć mam fałszywych kurew. Na mych plecach oddech czuję. Chciałem kochać, ale przy tej suce jedno czuję. Czuję, kurwa, że zwariuję. Czuję, kurwa, że zwariuję. Drogi, fury i szybkie życie. Ja każdej nocy to kwitem liczę. Mam w internecie inne oblicze. Ten pierwszy milion to deal na streetie. Ten pierwszy milion to deal na streetie. Nie mam w kredycie, nie płacę blikiem. Z Witkaca wyjazd w nowym outficie. Nie płaczę po szmacie, no chyba że szmata ma logo Versace. Nie płaczę po szmacie, no chyba że szmata ma logo Versace. Nie płaczę po szmacie, no chyba że szmata ma logo Versace. Nie płaczę po szmacie, no chyba że szmata ma logo Versace. Z bloków na salony, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę. Sukces oddzielony murem, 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 murem. Suki chcą wziąć
Robimy takie coś, że bierzemy ten najmniejszy ciągnik, kupię go zaraz i robimy tak, że jak załaduję całą przyczepę, to będę ciągnął tym małym ciągnikiem i zobaczymy, jak będzie jechał. Czy będzie jechał tyle, ile ma na liczniku, czy będzie jechał wolniej. Dobra? No to dobra.
razem z tym murem. Rany się goją, ja pnę się w górę. Rany się goją, ja pnę się w górę. Rany, ja pnę się w górę. Później wybuch martwy, lecz ciągle tu stoję w płomieniach. Dzieciak na czapka New Era. Teraz przed blokiem to stoi Carrera. Przelew na konto, lecz nie w pelena. Szmaty chcą płacić za udostępnienia. Kilka targetów się nas poniewierać.
Dobra, wchodzę do sklepu i ten ciągnik kupię. Bo ten mam, ale tym też będę ciągnął i tym. Najpierw ten. I zawsze bierzcie kolor zielony, bo on jest zawsze szczęśliwy. O, wielki, malutki traktorek. Jak 30. Ursus C330. Każdy. No takie na każdy na takim starym gospodarstwie to prawie każdy ma 30. Matko, gdzie ja jadę?
Kolega mi raz mówił, że ma 30 i załadował przyczepę do pełna, włączył szóstkę, gaz podłogę i mu ten pod górę nie szła. Dopiero jak blokadę załączył, to dopiero mu poszła. A ja lubię kolor zielony i dlatego wybieram ten kolor zielony. Te waltry są czerwone, bo mi się podobają czerwone. Nawet mam, jak grałem kiedyś farminga, to sobie zrobiłem takie zdjęcie na tapetę z czerwonymi waltrami. No i te waltry mi się spodobały i będę teraz czerwone kupował waltry. Jeszcze troszkę. Czekajcie, tym 30 podjechać. Ej, nie jest taka słaba. Kurde, daje radę. Panie, on ile? 4 dychy ma na... Ten też 4 dychy. Kurde. Silne jest dziadostwo małe. Kurde. Takie silne te dziadostwo. Piszcie w komentarzach, czy zatrzymać to ten mały traktor, czy nie. Jak tak, to będę nim na przykład zrobię... Będę nagrywał taką mini farmę. Znaczy na taką ala polską farmę, tylko że na tej mapce. I z tym ciągnikiem. Tylko że już nie będę wchodził na normalne, tylko będę grał na tym. I kupię sobie maszyny takie podstawowe pierwsze i będę sobie nagrywał takie polska wieś. Zaraz będzie pełne. Pewno będę musiał podjechać tam do tamtego pola. Fajny zestawik. Nie muszę tym ciągnąć. O. To ten to tylko wkłada belę. Też taka 30. Bo kolega ma 30 z turem. To mówi, że 400 kilo pociągnie. Ale to chyba jest nieprawda.
Ej, chyba starczy, patrzcie. Ostatnia bela została i będzie teraz pełna przyczepa. Bo to tam do góry jeszcze już nie można. Patrzcie. I pełna przyczepa. Lol. Dobrze, że jeszcze przed odcinkiem zrobiłem jedną belę, bo tak to mi by brakowało. Lol. Dobra, teraz się przesiądę do tego. O, miałem. Do tego konusa. Patrzcie, 100%. No ale zawaliście? Jedzie. Zobaczymy, ile wyciągnie. O kurde, ma opór. 30. Patrzcie, 41. Jeszcze szybciej jedzie. Patrzcie. A ja myślałem, że to tak będzie wolno jechało. Ja nie mogę. I to jedzie jeszcze 1 kilometr na godzinę szybciej. Czekajcie, wysypię to. Mleczko powinno być. W następnym odcinku będzie ten sianie. Kurde, nie. Jest ten kurdupel. Będzie sianie i ten. Sianie i pryskanie. Bo chyba teraz nie będę nagrywał, jak kultywatoruję. No to nie warto. Teraz przełożę waltrę na następną. A też tam trochę widać, że się kultywatoruje. Też chyba we sobotę może puszczę odcinek, bo będę grał z kolegą, będziemy grali we dwóch. Ale to jeszcze nie wiem dokładnie co powie. No czy weźmie kolega telefon z farmingiem. Okej, tym przejadę. O. No zatrzymam muzykę, bo tu teraz porozmawiamy. O. A ja lubicie piosenki kamerzysty? Bo ja uwielbiam. Ja sobie właśnie dzisiaj kupiłem płytę jego. No i tak chciałem puścić, ale powiedziałem, że jak mam na telefonie, to puściłem na telefonie, bo jestem jego fanem.
Ja oglądam jego wszystkie odcinki. No jak czasami jest wracam późno do domu ze szkoły, bo na przykład wracam czasem o 15:30 do domu. Nie no, gdzieś od 16 dopiero. Od 7. Od 8. No od 7. Bo jeszcze mam rano świetlicę. To jest kurde. Ale to chyba tylko we wtorki. Wczoraj to... Który wróciłem? Wczoraj to skończyłem lekcję o 13:35. No i byłem... No godzinę czekałem, bo o 14:30. No to tak czasami było, że musiałem o 15:30. W tamtym tygodniu, we czwartek, czekałem. Napiszcie w komentarzach, ile wy czasami czekacie w szkole. Bo to jest... Ja już tak nie cierpię chodzić do szkoły. Tylko co najlepsze to jest informatyka. Ja uwielbiam matematykę. Więc też napisać w komentarzu. Kto lubi matematykę, łapka w górę. No znaczy w komentarzu nie pisać, tylko łapka w górę. A kto lubi Anglika, komentarz. Bo ja angielskiego to nie cierpię. A WF też łapka w górę. Jeszcze parę bel. I zaraz kończymy. No to trochę, ile on już trwa ten film? Pokażę coś. Czekaj, 52 do 9, 0, to czekajcie. 8, znaczy 8, 8, nie. Ale na pewno taki około 20-minutowy filmik będzie. A może też będę nagrywał, a nie, Rolnik szuka żony to chyba nie. Nie chcę mi się nagrywać. A nagram na pewno poradnik, jak zainstalować farming, jak pobrać i zainstalować Farminga 16 Money Hack. Pod tym filmem ma być dużo łapek w górę. Proszę was.
No. Poszłem do siebie do pokoju, bo na dole to ja tam jak wszyscy są, to ja w ogóle nie mogę nagrywać. Bo się brat, siostra się dro. Ja w ogóle nie mogę nagrać filmu. Fajny ten kolor. Aż cały czas się na niego patrzy i zagapywuję się. Zagapiłem się. A też oglądajcie Ursusik 912. Nagrywa farminga, tylko że 19 i 17. 19 taką polską wieś, a 17 GR. Tylko nie pamiętam jaki GR nagrywa. Ursusik 912. I proszę go też subskrybujcie, bo to mój kolega najlepszy i powiedział, żebym, bo on nie chce mówić nic na odcinkach, więc powiedział, żebym ja mu powiedział, żebym powiedział wam, żebyście go subowali. I też będzie nagrywał farminga 14. No ten Ursusik będzie nagrywał na komputerze, bo sobie zainstalował. I jak zasubskrybujecie, to on mi powie, to będzie jakiś fajny odcinek. Może nagram takie codzienne, no takie jak codzienne takie oporządki. Tylko że to będzie na przykład we sobotę. Jakoś. Że na przykład, bo mam kłada, nagram jak jadę na przykład po siano, jak tam oporządzam przy królach, bo ja mam króliki, kury, to takie nagram. Może traktorem pojeździmy, Nufieldem, Universal. Taki gruchocik. Ale ma 65 koni. Silnik Perkinsa czwórki. Taki silnik jest jak Volvo BM, kombajn taki 830. A ten, kto zna markę Nuffield, proszę pisać w komentarzu. Albo ktoś widział Nuffielda.
Aha. I jeszcze ostatnia bela. Dobra. To do zobaczenia i chcę znowu was mieć. Do zobaczenia i zapraszam do następnego odcinka. Do zobaczenia, na razie, cześć.